Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Dzień dobry, dobry wieczór. Nazywam się Monika Sumer-Brason i zapraszam na podcast dziesięć minut na miłość. Na tyle właśnie chciałabym Państwa porwać, by porozmawiać o miłości, zdradach, związkach, seksie i innych nieszczęściach. Przez życie pędzimy tak szybko, że zdarza nam się przeoczyć siebie. Dlatego mam nadzieję zatrzymać Państwa na moment, by przyjrzeć się swoim relacjom, uczuciom i przede wszystkim potrzebom. Mogę dziś na Państwa liczyć? Liczyć, bo porozmawiamy o numerkach.
Wysokie Obcasy.
Pamiętacie Państwo, co odpowiedziała Julia Roberts w filmie Erin Brockovich, gdy przystojny George poprosił ją o numer telefonu? Który numer chcesz, George? Bo numery aż sypią mi się z rękawa. Dziesięć, tyle miesięcy ma moja córka, sześć, tyle lat ma druga, a osiem ma mój syn. Dwa to ilość moich małżeństw i rozwodów, a szesnaście ilość dolarów na koncie. osiemset pięćdziesiąt trzydzieści dziewięć czterdzieści trzy to mój numer telefonu, ale zgaduję, że zero to tyle, ile razy do mnie zadzwonisz. <laughs> Numerki od zawsze wpychają się do naszych związków, relacji i seksu. Miłość przeliczamy na PESEL, zastanawiając się, czy zbyt duża różnica wieku nie zniszczy naszego związku, albo czy po sześćdziesiątce wypada jeszcze mieć życie intymne, czy już tylko zajmować się wnukami. Przestajemy cieszyć się seksem lub w ogóle mieć na niego ochotę, bo plus dziesięć kilo, które wskoczyło nam w covidowym roku albo po świętach, krępuje nas i onieśmiela w łóżku. I nawet robiąc dobry uczynek i świadkując przyjaciółce, mamy limit, bo przecież kto trzy razy świadkuje, ten sam nie ślubuje. I jeśli wydaje się Państwu, że z tym ostatnim przykładem trochę przesadziłam, no albo zwariowałam, to polecam forum portalu ślubnego e-wesele, na którym zdeterminowana panna młoda to be apeluje zupełnie poważnie, by zgłaszały się do niej szczęśliwe żony, które przed własnym ślubem świadkowały trzy razy. Pozwólcie, że zacytuję autorkę, żeby nie umniejszyć sensu jej wypowiedzi. Cytat. Prośba wiąże się z koniecznością podtrzymania na duchu mojej świadkowej, żeby nie miała poczucia, że wraz z naszym ślubem grzebie swoje szczęście. No, także tak. Jednak najbardziej kontrowersyjne i powodujące najwięcej zamieszania to numerki, na które tak lubimy przeliczać nasze życie seksualne, czyli ilość partnerów, a zwłaszcza partnerek łóżkowych. Czy jest wśród Państwa, a właściwie to odezwa bardziej do pań, czy jest wśród pań ktoś, kogo nigdy nie zapytano o statystyki łóżkowe? Dodam, że jeśli wierzyć specjalistom, temat jest gorący, a nawet parzy, tylko w temacie stałych związków. Relacje z gatunku one night stand, czyli seks na jedną noc, rządzą się zupełnie innymi prawami. Seksuolog Zbigniew Izdebski w książce Siedem grzechów przeciw seksualności mówi o tym tak.
W relacjach nastawionych tylko na seks, duże doświadczenie może powodować wzmożone zainteresowanie i podnosić naszą atrakcyjność w oczach kochanka. Czyli krótko mówiąc, i to już mój komentarz, im więcej kochanków miałyśmy, mieliśmy, tym większa szansa na nasz łóżkowy profesjonalizm i nieziemskie doznania dla drugiej strony i odwrotnie. Ale też profesor szybko dodaje, w stałych relacjach jestem przeciwnikiem opowiadania drugiej stronie o swoich doświadczeniach seksualnych sprzed tej znajomości. Z mojej trzydziestoletniej praktyki wynika, że prędzej czy później jedna ze stron pęknie i będzie się czuła z tymi wyznaniami bardzo niekomfortowo. Na forach internetowych temat jednak wrze, a w dociekliwości i skłonnościach detektywistycznych zdecydowanie przodują panowie. Najczęściej to oni niepokoją się bogatą historią i dużą ilością, cokolwiek to znaczy, byłych partnerów swojej wybranki. No i to w ogóle nie dziwi seksuolog Sylwii Jędrzejewskiej, która w podcaście Wysokich Obcasów tłumaczy, że w podejściu mężczyzn do seksualności kobiet już od wieków występuje sprzeczność. To znaczy, z jednej strony panowie pragną mieć wspaniałe, temperamentne i reaktywne kochanki, nie tylko dla przyjemności, ale również po to, żeby sprawdzić własną seksualność. No a z drugiej boją się poniesienia łóżkowej porażki i niekorzystnych porównań do byłych kochanków swojej partnerki. Również tego, że nie będą ich ostatnimi partnerami. Znacie Państwo ten cytat? Mężczyźni pragną zawsze być pierwszą miłością kobiety, a kobiety zawsze pragną być ostatnim romansem mężczyzny. No to wygląda na to, że od czasów Oscara Wilde'a, który te słowa wypowiedział, trochę się jednak pozmieniało. Ankieta przeprowadzona przez serwis randkowy Illicit Encounters zdaje się to potwierdzać. Mężczyźni boją się kobiet, które miały w swoim życiu więcej niż dwunastu kochanków. I może właśnie dlatego aż sześćdziesiąt siedem procent kobiet w tym samym badaniu przyznało, że zdarza im się skłamać i zaniżać liczbę swoich partnerów. I tu cała na biało wchodzi Marta Szarejko, autorka książki Seksuolożki, w której odkrywa sekrety polskich gabinetów seksuologicznych. No i mówi tak. Kłamiemy na ten temat regularnie, zwykle dlatego, że lubimy być postrzegane jako te wierzące w romantyczną miłość i pragnące jednego mężczyzny na całe życie. Nie chcemy też przestraszyć swoich obecnych partnerów, bo jeszcze odebraliby nas jako puszczalskie i bali się inwestować czas w związek z nami. Ech, tutaj ja wzdycham głęboko, ale cytuję dalej. Wciąż nie przyzwyczailiśmy się do myślenia, że popęd seksualny kobiet nie różni się tak bardzo od męskiego, a wmawianie nam, że tylko mężczyźni myślą o seksie, to jakieś kulturowe nieporozumienie. Niestety niewiele dziewczyn potrafi otwarcie przyznać, że po prostu lubi seks i traktuje go dokładnie tak, jak traktują go mężczyźni, jako przyjemność. Przy tym niekoniecznie związaną z miłością. No, proszę Państwa, czyli krótko rzecz ujmując, w dwudziestym pierwszym wieku nadal mamy historię o tym, że są osoby i okazuje się, że to nie tylko mężczyźni, dla których wartość kobiety spada wraz z rosnącą liczbą jej partnerów seksualnych.
No ale skoro już wzięliśmy się za te numerki i arytmetykę, to pozbierajmy to wszystko do kupy. Po pierwsze, nie trudno policzyć, że przeciętna trzydziestolatka, nazwijmy ją Kasia, która straciła dziewictwo, przyjmijmy górką, w wieku osiemnastu lat, no bo wiek inicjacji z roku na rok się obniża, prowadzi życie seksualne od dwunastu lat. A to oznacza, że liczba dwunastu partnerów seksualnych, która tak przeraziła w badaniach panów, no to obrazowo rzecz ujmując jeden partner seksualny na jeden rok spotykania się z kimś. No bo w końcu nie każdy do trzydziestki ma już ustabilizowane życie rodzinne. Dużo? Mało? Ocencie panie same, ale punktem odniesienia niech nie będzie Kasia, tylko wasze potrzeby. A w łóżku miejmy tylu partnerów, ilu chcemy, ilu potrzebujemy i ilu nas uszczęśliwi. Niezależnie od tego, czy chodzi o dwóch, czy o dwudziestu dwóch. I tak zawsze znajdzie się ktoś, kto skomentuje, że jesteśmy albo zbyt niedoświadczone, albo zbyt rozwiązłe. Po drugie, w kwestii komunikacji z partnerami nie mylmy dwóch bytów. Czym innym jest opowiadanie partnerowi o swojej przeszłości z detalami, które nikomu do szczęścia nie są potrzebne i nic szczególnie dobrego w naszą relację nie wnoszą, no czyli właśnie te dane o ilości ekskochanków i o tym, jacy byli w łóżku. A czym innym jest umawianie się na randkę, zwłaszcza kolejną, z facetem, który, przepraszam z góry za dosadną metaforę, patrzy na nas jak na Hondę Civic i zaczyna od sprawdzenia daty produkcji i przebiegu. Ludzie co prawda mają różne oprogramowania, ale takim panom zdecydowanie dziękujemy. I na koniec najważniejsze pytanie. O co cały ten szum, skoro według seksuologów bogate życie seksualne, a co za tym idzie długa lista partnerów łóżkowych, w żaden sposób nie przekładają się na udane życie seksualne? Znacznie ważniejsza jest wysoka inteligencja seksualna. Co to znaczy? Ano świadomość własnego ciała, preferencji swoich i partnera, umiejętność komunikowania swoich potrzeb, bycie odważnym w eksperymentowaniu z własnym ciałem oraz bycie uważnym na drugą osobę. I często inteligencja seksualna dotyczy bardziej nawet sfery naszej psychiki niż znajomości teorii związanych z seksualnością. A co najważniejsze, można nad nią pracować i można ją doskonalić. Więc co prawda słowo miłość ma w sobie zaszyte, jeśli nie liczyć polskich znaków, słowo ilość, to ja jednak życzę Państwu i sobie, byśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku potrafili odpuścić numerki arytmetyczne i skupili się bardziej na tych łóżkowych. By nasz seks był przepełniony radością, fantazją, swobodą i pozbawiony normatywnych obciążeń. Myślę nieskromnie, że to całkiem dobre postanowienia noworoczne, zwłaszcza po nie najłatwiejszym roku. Bardzo dziękuję za wspólny czas. Dziś się trochę rozgadałam ideologicznie, więc polecajkę mam tylko jedną. Zapraszam Państwa na nasz serwis wysokie obcasy kropka p l, jedno z najciekawszych miejsc w sieci, a tam szczególnie polecam doczytać rozmowę Pauli Szewczyk z Martą Szarejko o tym, z jakimi problemami my kobiety przychodzimy do seksuologa, a przychodzimy na potęgę, I dlaczego rozpoczynamy pierwszą wizytę pytaniem, czy jestem normalna? Linki do wszystkich tekstów i książek, o których wspominałam, wklejam poniżej w opisie podcastu. A jeśli są tematy, o których chcielibyście Państwo posłuchać, coś mi podrzucić albo opowiedzieć, piszcie na monika kropka brason małpa agora kropka p l. A za tydzień zapraszam na podcast o atrakcyjności fizycznej, a konkretnie o tym, czy wygląd wpływa na nasz związek. Dziękuję i do usłyszenia.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy poniedziałek.